Fajną mam bluzkę? Hej kochani, witam was w nowym Sprawdź to. Już dawno nie było Sprawdź to z jakimś głupim, dziwnym gadżetem. E, przepraszam za tak długą przerwę, ale słońce poparzyło mi tak dupę, e, że tydzień nie wychodziłam z łóżka, gdyż nie byłam w stanie. E, teraz aktualnie łuszczę się i w mojej skórze są tak zwane przeręble ze świeżej skóry i poparzonej skóry, także ogólnie fuj. E, dlatego wzięłam bluzkę, która jest dupna i odwraca uwagę. Okej, ale przechodzimy do sedna sprawy. Dziś będzie takie coś, i czyli juggle bubble, juggle bubble, bubble, juggle. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Takie coś. I to jest taki gadżet dla dzieci, że można sobie bańki mydlane yy, sobie rękawiczką odbijać. Zobaczymy, czy to działa, czy bańki się odbijać będą. Tak, tak, aktualnie oczy mam pod kolor bluzki, bo czemu by nie? Co my mamy w środku? Dużo. Dobrze, więc moi drodzy... O, o, tam jest dużo tego. Dobrze, dobrze. To było mało ważne, bo to kartonik. Uuu, jakie my tu mamy sprzęciory, zobaczcie to. Na moje pazury proszę nie zwracać uwagi, gdyż muszę je w końcu zrobić, ale się mi nie chce. Okej, i co my tu mamy? Mamy tutaj basen. Takie małe, no jak to zwykle bywa do baniek, żeby sobie je zrobić. Było. Mamy taki basen a la popielniczka, więc jak coś, to zawsze na imprezę się przyda, gdyby bańki nie wyszły. I mamy trąbkę. Hmm. Że niby zamoczyć i dmuch. Proszę Państwa, to nie jest wszystko. Mamy dżaglę bablową wodę z bańką. I oczywiście rękawiczkę. I zaraz się okaże, czy te rękawiczki są jakieś inne niż zazwyczaj. Rękawiczki. O, są. E, dwie mamy, więc można się bawić. Ale słodkie. Ja sobie od razu założę.
Za ewentualne po prostu, e, jak to się zwie, e, niedociągnięcia, jeżeli chodzi o światło. Bardzo przepraszam, aczkolwiek jak e, już wyszłam e, z czeluści mojej sypialni i łóżka, to okazało się, że pogoda się zjebała i światło jest nie takie, jakbym chciała. No i muszę ściągnąć rękawiczkę. Okej, i z takimi pazurami to ja już widzę, jak ja to otwarłam. O, dobra, a więc nalewamy. Spróbuję lewą ręką. Zaraz zobaczymy, jak to się pieni. No ładnie. Dobra, bańki wychodzą bardzo sprytnie. I włożymy to tu. I zaraz się przekonamy, czy to aby działa. Tylko zmienię kadry. Uff, wyleję, wyleję, jak nic wyleję. Czekajcie, bo mi będzie kwiatka ostrzyć. Nie chcielibyśmy, żeby kwiatka ostrzyło. Tak wszystko będzie ostre, tylko nie ja. Fajną mam bluzkę. Taki trochę gospel. Wezmę naszą popielniczkę i zobaczymy, czy banie lecą. Widać tam co w ogóle? Cieszycie się? To jest, wiecie, takie niby spoko, ale patrzcie! O, aj, ale mi się... O.
Hello, darkness, my old friend.
A, a, nie, nie! Ho, ho, mam bańki! Co prawda tylko dwie. Oj, ale zawsze. To ma być od tego. Więc moczę, moczę, moczę. Zamoczyłam całą podłogę, mam mokrą i pewnie się wypieprzę w końcu. Okej? Okej? A! Jaka bania! Oła! Mi się zepsuło. Nie! Dlaczego one nie działają? Mamy ją! O nie, o nie! O nie. Jeszcze zepsuł. Uh. Mm. Ale to miałam to odbijać! Mam całą gorzką... O! Mam, mam. Zostań. Ten
Hello, darkness, my old friend.
pierdek społeczny. To jest jakiś... Y... Nie, po prostu mam to nadmuchać, puścić i złapać. Hm.
Złap! Really? Leginsy se poprawię pod cycki. I może, i może co z tego będzie. Dobra. O! Ale raz było. Dobra.
The rap game got it all wrong. We ain't about to go and spend money just to flex on it. We ain't really got it like that. I'm the type of motherfucker that'll check the check, do the math, I ain't never getting robbed.
Nie.
Those margaritas not going on my car. I ain't about to split a damn thing for convenience sake. I'm at the restaurant working their way.
Ty
All of you ain't heard of Lil Danger, L the two bills made.
Nie poddaję się. Enjoyment się nigdy nie poddaje.
Fuck you know about the world he raised in. I've been saving money since a motherfucker thirteen. I wear the same pair of jeans every day. Free sandwiches, homie, two stamps away. Book flight December, but I leave in May. Drugs are generic, but still work the same. I get low.
Jest! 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 Trzy razy? A? A? A. O, proszę.
All of them bitches acting Louis V, I swear to God, nigga.
Jest!
All of my bitches be scared of me, I put that rod in them. All of them bitches acting thoughtless, I disregard them.
Leci.
All of them bitches acting holy, I ain't got no God in them.
Mamy to.
I can teach a little nigga something like a preacher. I can take his ass to church fresh as hell, no Easter. I can make his ass burp, burp.
O! O! Jej! Hmm, trzy godziny później. Leci! Bo u mnie lipa. Okej, kochani, czas na podsumowanie, bo w sumie skończyłam. Eee, I powiem wam, że czuję pewnego rodzaju niedosyt. No działa, odbija gdzieś te bańki, spodziewałam się czegoś lepszego, czegoś bardziej zabawnego, mniej irytującego i bardziej funkcjonalnego, ponieważ odbijanie baniek musi być funkcjonalne. Skoro już ktoś kupuje i dziecku obiecuje, że będzie mogło sobie w rękawiczce bańki poodbijać, to ono liczy na to, że sobie podbija te bańki, a nie, że po prostu weźmie i po prostu każda bańka będzie się mu rozpieprzała na dłoni. Będzie płakać takie dziecko. Ja bym płakała. Prawie się popłakałam i co? Kto mi to wynagrodzi? Ja chcę do kina.
Ja nie jestem jakoś specjalnie zadowolona, okej, parę razy się ucieszyłam ze względu na to, że w końcu wyszło, wydmuchałam płuca, a takie dziecko się bardzo mocno i bardzo szybko zniechęca do wielu rzeczy i nie sądzę, żeby było tak uradowane jak te dzieci tutaj na opakowaniu. No, prędzej tak skupione jak ta dziewczynka. Natomiast, yy, żeby tak się cieszyć, to chyba tylko tak, o, pęknie, pęknie, zaraz pęknie, o, pękło. Hmm. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że się przydał. I oczywiście do zobaczenia w kolejnych. Kciuk w górę, subskrybujemy, jeżeli ktoś tego nie zrobił i zapraszam na inne moje media. Mua. Aha, jeżeli macie jakieś ciekawe gadżety, bądź dziwne gadżety, gadżety, bądź głupie gadżety, to bardzo proszę i będę bardzo wdzięczna, jak wyślecie, ja chętnie przetestuję, zobaczymy, czy to aby naprawdę działa i sprawdzimy to. Do zobaczenia w kolejnym filmie, kochani. Mua! Buziaki dla Was.
He raised it. I've been saving money since a motherfucker thirteen.